Są, są wieśniacy?
Tak, są, są, są.
Szymek, Szymek, co tam?
Okej, dobra.
Już nie.
Aha.
Chcia... Ja chciałem... Nie, bo ja chciałem powiedzieć, że jest Peaceful włączona, a wy chyba... Jak ja to mówiłem, że jest Peaceful włączone i przełączyliście. <laughs> Nie no dobra, ten kit.
To na spawnie chyba jest ta świnka, która daje jedzonko.
Łopatą.
Bo ale... Trzeba łopatować? Tutaj ma.
Au, knockout, leżę w jaskini.
O, o,
Help, leżę w jaskini, knockout na mordę. Jestem na akordach pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć.
No właśnie, ja bym...
No ja zaraz będę obsydian zbierał.
Dobra.
Ja bym po potrzebował y, patyk jeden na pochodnie, albo pochodnie jedną. A ja zginę zaraz.
Jezu, Jawor.
No soba, ginę.
Jawor, nie.
A, ginę. A, pół serduszka, pół serduszka.
dobra, W sumie szkoda. O, lawa, lawa.
A po co ci lawa?
No pod jak
Tylko ja muszę uważać, żebyś mnie nie uderzył.
To zbieraj
Diaksy, Sitr0x, diaksy!
Gdzie? O, dobrze, Jaworek, nice, nice.
Diaksy też. szesnaście emeraldów.
Brawo, Sitr0x.
Co jest grane?
Nice, miałem pół serduszka. Zabu zabuduj wokół mnie, wokół mnie postaw, żeby do lawy nie wpadł.
Okay.
Knockout pięć minut, good luck.
tak, Tak.
Przyjacielu, jak u ciebie?
Musimy lepiej,
Okay, dobra, nice.
Bardzo dobrze, dzięki.
lepiej, Żebyśmy cię zabili, stary. Zabijmy cię, serio.
Zabijamy Jawora?
Za, zabij Jawora, bo, bo bez sensu będzie stał.
Dobra.
Musisz wejść za...
Do lawy go wrzucę.
Nie, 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 bo stracę itemy, stracę itemy wtedy.
A, a co, a co masz takiego ważnego?
Ale ja nie mam nic. Masz coś ważnego?
Ja mam ważne rzeczy. Moje diaksy jeszcze kopię na moich oczach. Bo wykopałem.
<laughs> Jawor, zobacz. Jawor, spójrz na te diamenty.
Dobra.
<laughs> Na jego oczach kopię wszystko dookoła.
One muszą za du dużo, dużo, dużo zadawać, nie? Dobra, jeden po drugim, zobaczymy, czy się uda. O kur... Szybciej! Mamy pewien problem. Dość duży.
Jaki?
Po pierwsze, ja nie żyję. Po drugie, no dobra, to na ekwipunek ekwipunkiem. Przy portalu e, jest typek, który zabija na dwa hity. Mianowicie Pinglin Brud. Ten najsilniejszy z złotą siekierą, ale chyba się zamienił w tego, czy on się nie zamienia w tego? Dobra, e, ale jakbyś mogła pójść do portalu.
Idę, idę, idę.
Tylko że zjadłem trochę po drodze. Zjadłem trochę po drodze, bo musiałem tutaj...
No ty...
Czy ty naprawdę jesteś na tyle głupi? Sitr0x Nexe mnie zabił.
Ty możesz nie być...
Ile my potrzebujemy chleba?
A, To do Nexa mówi, bo teraz
Ile chleba?
A to może to mi...
Ma
Aha, bo to ziarna trzeba i tak, czyli...
Nara.
Ile my chleba
Dobra, e, ja umieram, weź, weź moje itemy, Sitr0x.
Dobra.
Czat!
Dobra, czekajcie, ja sprawdzę, co trzeba.
Muszę teraz tam zapieprzać z buta. Czajcie?
Okej, tutaj jest... Ej, to jest w ogóle pusto. To jeszcze nikt nie sprawdzał. Ała, oh shit. Knockout. Wyłożyłem się. Jestem na dole po prawej stronie, to jest pełno zombiaków. Pomożecie, widzicie mnie czy nie? Tam jest, są zombiaki.
Ty, ty też jesteś znokautowany?
Ja nokauta leżę, no.
Ja walę.
Czy jest ktoś z nokautu, przepraszam
Ja chyba serio przejrzał.
Weźcie. Nie, bo ja się wrąbałem, bo tutaj skrzynka jest obok mnie tuż. Z minecart.
Ej, Cyfer, zaraz ty będziesz nokautowany.
O.
Ma minecarty.
To jest kolejny ten.
No to na tysiąca.
Eee!
Co się stało?
Chyba ciebie zabił.
Pokój! No wali mnie z siekiery, debil, no! Eee, no pomóżcie mi! Nie no, mega.
Ewron to tylko gra.
Ty, tu jest knockout. Admin, pomóż wstać.
Dobra, ale gdzie, ale gdzie?
Weź
Czad, gdzie to było?
Oj, crafting weź, crafting weź, nie mamy.
Bo ja mam tak złota.
No chyba se ze mnie ja... Nie, wychodzę z tego pokoju. Mam dosyć, mam dosyć.
Co? Co jest? A, zginął! Ja pierdzielę.
O, patrz, patrz, patrz.
Jak odbijesz kulkę i zabijesz tego dziada.
Jawor to jest jednak Jawor po prostu.
Masakra.
Gdzie tam był? Zmieni nick, czy on taki ma, że Kuba? Nie możliwe, że miał taki nick.
Ej, pomóż, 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 pomóż. Uderz.
Pomagam.
Dobra.
Dobra, dobra, mam, mam.
Yy, nokautowany jestem.
Ja tu prawie zginąłem, co jest?
Znokautowany jestem.
Wstaniecie, nie?
No one tak mocno biją.
Nie, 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 oni nie wstaną, oni nie wstaną już, trzeba ich dobić.
Jak to?
Umrą.
Naprawdę?
Akceptuj śmierć. Czyli nasz portal jest na spawn i tyle. Ale w Netherze on też jest?
Znaczy, nie, On jest w Netherze, oczywiście, ale ten portal, który się zrobił w Netherze, trafia na spawn.
Rip. Rip.
Prawdopodobnie jest już poza borderem netherowym i po prostu...
Nie! E, dobra, albo ewentualnie inny problem. Może trzeba zniszczyć ten portal poprzedni, ten pierwszy, który używaliśmy z tej wioski.
Dobra, e, jest przypał, panowie. Ja mhm. siedziałem, oświetlałem wszędzie dookoła, ale ktoś chyba musiał zebrać e, pochodnie i mi creeper wbiegł na plec. Całe szczęście skrzynki są całe i konie Wrona też jest całe. Więc tylko ja się wysypałem.
Nie no, ja mam Wspaniały kanał Jawor Leniwy.
okay. A, no zapomniałem. Ty masz w sumie kanał na każdy content.
Oczywiście.
Jawor ma zawsze kanały. To jest tak jak te kanały szoterskie coś otwierają zawsze jak nowa gra wyjdzie.
Nie!
Tak, tak. Kiedy jakiś odcinek Jawor na główny kanał?
Pier... Tak,
Jawor? Jawor? Jawor?
No próbował pływać w lawie, to nie znaczy, że pływał.
Ja... Jawor.
Czy ja odłączyłem
Zagadaliście go.
Słuchawki przestały grać?
Czekaj, ja już muszę live'a zobaczyć.
Ja pierdzielę.
Co ja zrobiłem, że mi słuchawki nie grają?
Jaworek.
Co on zrobił?
W pułapce na Nexa.
Ale Jawor elegancik dzisiaj.
Czat nic nie słyszy.
Co?
Zakładając, że się... Zakładając, że będzie aktywny Tak?
Tam jest ten nasz portal.
Trzeba te potki jak najszybciej zrobić.
Możliwe, że ja mogę.
Trzeba zrobić jak najszybciej potki po prostu i tyle.
Zobaczymy, gdzie ten portal mnie czat poprowadzi. Panowie, jest lipa.
No.
Leżę w nederze.
Leżę w nederze.
No ale to tak samo nie działa przypadkiem, jak będziemy mieli gdziekolwiek indziej i pójdziemy sobie netherem i ktoś postawi sobie portal w netherze, to się może też u nas w bazie normalnej pojawi?
Tak, to też prawda, to też prawda. No,
No naprawdę! No naprawdę!
Czekaj! Czekaj, co? Co, co się dzieje?
Ty, tutaj nie ma chyba fortecy, naprawdę. Wydaje fortecy.
Mi też się zdaje, że nie ma Ej, ale z tylu kratek naprawdę śmierć?
Blisko!
No przecież to jest nisko.
To, co, co się...
No to co?
Nie, czekaj, um...
Czekaj, może ci da mojej temy. Ty, a może ci da mojej temy, Torek. Co ty na to?
no co Ci mam powiedzieć?
Że może ci da mojej temy.
Gdzie on leżał?
Tutaj, tutaj. Masz jedzonko, Szymek, jakieś? Nie masz, nie?
A ciągle leży? Leży, ciągle, tak?
Leży, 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 dawaj go.
Czekaj, Grób za życie, uwa.
No to pokczamp.
Ten też zginął.
Ja, ja miałem trzy diaksy, Szymek, weź mi te diaksy jakoś.
Admin nie mogłem konia scholować.
Akceptuj śmierć, akceptuj śmierć szybko.
Dobra, już?
Zaakceptujesz? Dobra,
Tak, mam.
On ci, on ci walnął konia twojego. Musisz, musimy go zbić
Czad, co tu się dzieje?
Ja
Albo na jedno i drugie.
No chyba popierdzieliło tego szkieleta, nie, ja się tutaj chowam.
Boże, o to mi chodziło.
No.
Myślę, że się zgodzicie, że my, którzy teraz jesteśmy i pierwsi podbiliśmy Nether, i pierwsi podbiliśmy fortecę, i pierwsi
no.
Nazwijmy to bogami.
ten, Cytadelę, jesteśmy bogami i założycielami, founderami, no nie? To, że teraz nagle jak zdominowaliśmy serwer, ktoś chce dołączyć, to bardzo cute.
tak,
Wszyscy będą indywidualnie rozpatrzani przez nas wszystkich, ale na razie drzwi są zamknięte, byczku. Wiesz, o co chodzi, nie? Zobaczymy.
Czy po pięciu minutach wstanę normalnie, czy będę martwy? Ty wstajesz normalnie, Ewron.
Jak wstałem?
No, lewą nogą.
Lewą nogą.